Tegoroczny rajd rowerowy Wzgórza Dylewskie, organizowany przez gminę Ostróda, rozpoczął się przy plaży w Kajkowie. Trasa wiodła do punktu końcowego we wsi Glaznoty.
Naprawdę w przecudownym miejscu, najczęściej nieznanym jeszcze tutaj i dla uczestników, i dla wielu mieszkańców i Ostródy, i okolic, a mianowicie jest takie malownicze miejsce w Glaznotach, za tym pięknym, odrestaurowanym wiaduktem, Młyn Glaznocki, tak się to miejsce nazywa.
To wydarzenie o wieloletniej tradycji, bo rajd został zorganizowany już po raz 24.
Inicjatywa rajdu rowerowego na Dylewską Górę od lat jedna ze sztandarowych imprez organizowanych przez gminę Ostróda. Bardzo cieszę się, że w tym roku również miasto Ostróda, samorząd, który reprezentuję, włączył się w to organizacyjnie. Kilkuset, jak było widać, rowerzystów, amatorów, świetna atmosfera, piękna trasa po naszych wspaniałych Mazurach Zachodnich.
Chęć udziału w tegorocznej edycji rajdu zgłosiło 670 uczestników. Nie było żadnych ograniczeń wiekowych. Na linii startu pojawili się stali bywalcy i debiutanci.
Tak, pierwszy raz. Dużo kolegów moich jedzie. Chciałem zobaczyć, jak to się jedzie właśnie tą trasę. Jaka to trasa, czy jest fajna, czy jest ciekawa, czy jest męcząca.
To jest taka fajna forma spędzenia czasu, pokazanie dzieciakom, że można zdrowo żyć, tak?
Lubisz jeździć na rowerze?
Tak.
Przyjechaliśmy pierwszy raz i nam się tak spodobało, że teraz praktycznie co roku jesteśmy.
No my zawsze co roku jeździmy na ten rajd, no i uwielbiamy po prostu jeździć rowerami.
Podoba mi się, że wysiłek robię i jakiś ruch mam na świeżym powietrzu, a lubię to.
Formuła rajdu była jasna. Rekreacja bez sportowej rywalizacji.
Nikt się tutaj z nikim nie ściga, chodzi o to, żeby spędzić miło czas, pobyć razem i po prostu dojechać do tej mety. Nie ma znaczenia, kto będzie pierwszy, kto będzie ostatni, liczy się dobra zabawa.
Bo to nie wyścig, ale propozycja gminy Ostróda, żeby pobyć razem, cieszyć się świeżym powietrzem i malowniczymi widokami.
Zauważyłem bardzo dużo, prawda, nie pojedynczych rowerzystów, ale całymi rodzinami, tata, mama, dzieci, dziadkowie, także no, jest ten klimat rodzinny i warto promować takie wspólne spędzenie czasu na łonie natury w tak fajnej, sympatycznej atmosferze i w takim pięknym krajobrazie gminy Ostróda.
Fajna forma spędzenia wolnego czasu, a poza tym lubimy rowerować.
Aktywność rowerową lubimy bardzo. Jeździmy rowerami, więc dobry moment, żeby jeszcze sobie potrenować przed wakacjami. To aktywność na rowerze, podróżowanie wśród pięknej przyrody naszej tutaj, także no i spotkanie tak z ludźmi, którzy lubią to samo robić.
Można z wszystkimi porozmawiać, spotkać się, no miło jest po prostu.
14. rajd rowerowy Wzgórza Dylewskie został sfinansowany z budżetu gminy Ostróda. Była to część gminnego programu profilaktyki i przeciwdziałania uzależnieniom.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.